Siemano, siemano.
Tutaj Bartekso i Wielki Tata.
Ta.
Witamy serdecznie z kolejnego odcinka z
Crash, znaczy Brawl Stars.
Brawl Stars.
Mamy tutaj legendar.
Aha. Mamy za darmo legendarnego Dropstara i odpalamy go, Bartek. I z niego wypadnie co?
Skin, skin, skin. Gadżet do...
Chester wie, jak będzie następny jego atak. I mamy do odebrania nowego tutaj takiego pana, kogo? Chestera, tak? Czaka? Czaka, tylko trzeba, Bartek, nie za gemy, tylko za...
A przecież nie mamy.
Mamy oczywiście, mamy w naszym karnecie.
A.
Karnet trzeba odpalić, kolego, karnet.
Gdzie?
A, to trzeba poszukać. Jak nie poszukasz, to nie znajdziesz. I mamy jeszcze jeden i jest Chuck. Mamy nowego Chucka, Chuck, Chuck, Chuck. Maszyna zniszczenia, proszę Państwa. I mamy też do odebrania Golda. Na samym końcu karnetu jest do odebrania Gold. Na samym końcu do odebrania karnetu jest Gold. Mamy 2000 Golda. I 2000 Golda do odebrania na samym końcu, 70 poziom, proszę Państwa. I jest nowy skin do kogo?
Nie. Do Perla.
Peryskopowego Pearl. Ale o tym już później, bo mamy tutaj nową postać, którą trzeba przetestować. I jest to kto? Nasz Chuck. Mamy kupę kasy. Odpalaj Chucka. Ulepszamy go. Maksujemy, maksujemy, maksujemy. Chyba tylko do 9, bo trzeba puścić jeszcze na... Właśnie. Na gadżeta, którego już nie mamy. Odpal jednego gadżeta tylko. Od jednego gadżeta tylko kupimy do Chucka. Wybierz Chucka.
Czak, czak.
Wybierz Chucka. Wybierz go. I kupujemy Chuck usuwa najbliższy słupek, to nie.
Przy następnym superacja Chuck może przeprowadzić przez...
Przez ścianę. Dobra, odpalamy to. No, niestety na więcej nas nie stać. Dobra, prędkość też nie zwiększymy. Odpalamy Chucka. Możemy kupić jakiś może wieszak dla niego. Odpal. Jakiś ten strój. Za 1000. Dawaj jego. Piekielny Chuck. Kupujemy. A nie, nie można. Za 12 dni. No to nie.
A za gemy?
No bez sensu za gemy wydawać, skoro mamy błyskotki, więc nie ma sensu kupować. Gemy kupimy na co innego. Odpalamy solo Chucka. Ja?
No nie umiem grać.
Jak to nie umiesz grać, Bartek? Tego Chucka jest pełno. Nie, nie teraz. Nie ma go. Jak ja wcześniej sprawdzałem tego, grałem sobie na spokojnie Brawl Starsa.
Było milion czaków.
Tak. Byłem tylko jedną osobą, która nie była Chuckiem. I patrzcie, co zrobił. I on stawia sobie te.
Koleje i możesz do niego przyjechać do tej kolei.
Tak, i on po prostu robi co?
A jak...
Bip. A nie, co on robi?
Musisz, jak będzie niebieski miał.
A tutaj tak, teraz. A, mam kilka, widzisz? Kilka słupków.
Masz 3.
A mam 3 tylko słupki?
Tak.
A nie więcej?
3.
Aha, to nie wiedziałem nawet ile słupków. Ale puszczę jakąś parę, tak?
Parę z komina.
Aha, w ten sposób. Mam 3 i sobie rzucam przykładowo.
I teraz.
O, to zasięg. Czyli sobie robię tutaj. A, dobra, odpalaj Rico, papa.
Możesz jeszcze jeden? Możesz. Chyba że wtedy niszczy tamten.
Chyba tak. Dobra, dobra, Rosa się zgubiła. Dobra, wygrałem. <laughs>
<laughs> Bartex and Wielki Tata.
Mamy Chucka, mamy coś, wpada, dodatkowe 10 pucharków, ulepszenia, kupę żetonów.
Wygraj bitwy, mamy 15 tysięcy.
A, 500 żetonów, jakie 15 tysięcy?
A. <gasps>
Odpalaj i spróbujesz Chucka od razu zaraz przetestować. Odpalamy i...
Teraz Wielki Tata.
A wiecie, że nie ma, nie jest, tylko jeden drop star, już nie ma mnożnika podwójnego.
A.
No, już zostawili tylko na jednego. Bartek, skup się teraz ty. Teraz ja komentuję, jak Bartek gra. Odpala i gramy.
A nie mamy tutaj
Czego? Ale tam za mało jest golda, tylko 50 dostajemy, całe nic. Odpalamy solo.
3, 2, 1.
Jedziemy.
Teraz trafię na samych czaków. Jakiś jeden będzie czak na pewno dzisiaj. U mnie. Będzie jeden czak.
Mhm. Nie ma żadnego, ale żarty. Ja myślałem, że tych czaków będzie, wiecie o co chodzi, oberwanie. Moim zdaniem na tym poziomie, co jest teraz, nie ma już ich, bo wszyscy już wymaksowali te postacie. Ale dobra, jedziemy ciuch, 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 z tyłu jakaś czaszka. On w jakichś kółkach, taki wheelchair, takie jakby było kółko, kręci rękoma, widzisz? Patrz, rękoma kręci. Dobra, jedziesz, możesz rzucić sobie znak i pojedziesz do niego. Teraz się ładuje znak i...
Ciekawe, czy tu skrzynkę rozwali.
O, tak, 3000 zadaje aż. Tak przejeżdża z tą ciuch. No to sporo, sporo, grubo, grubo, grubo. Jak musisz chyba wyjść z tego zasięgu, żeby rzucić kolejnego tego, nie? Spoko, a co daje ten gadżet?
Nie wiem.
Co teraz, czemu nie atakujesz ich? <laughs> Ale go siachnąłeś.
<laughs> Chciałem się tak zrobić.
A, i dlatego. Dobra, jedziesz, masz mało życia, jesteś na... Patrz, przez ścianę przeszedłem. A, bo on przez ścianę tym gadżetem przechodzisz i... Super to zrobiłeś, pokazałeś widzom.
O, czekajcie, czekajcie.
Czy użyjesz gadżetu, tak? Teraz i przez ściany. Ale żart, ale się z nim bawisz, chłopie. O, i smutno mu teraz jest. Dawaj. Dawaj go. O, rozwalicie. Dawaj go, Bartek.
No pokonaj Rosę.
Ona mnie pokona raczej.
No to musisz sobie życie załadować, żeby tankować. Niech ona zejdzie do słonka. 3, 2, 1. Dawaj go. Ale się bawi. Dawaj, dawaj. Bartek. Dobra, już daj chłopowi spokój. On teraz pójdzie sam się rozwalić. A zużyje teraz osłonki, tak. Rosa się zamieniła w koksa. Ucieka. Bartek ma już tyle tych punkcików, że będzie zaraz jeździł. Patrz, 3 są. Tak, puszczasz, jedziesz. No. O, będziesz się tak bawił. O właśnie. Jak będziesz się tak bawił, to wreszcie cię rozwali. Jesteś numerem 1. Jesteś.
Dobra, i co to daje ten Chuck?
Jak to co on daje?
Jako postać. Ona ma dużo.
Tu jest sklep. Mamy nowego, nie masz tyle gemików. <laughs> Haha, nie masz tyle gemików. Ale zbierzemy i kupimy. Mam 14 dni na zebranie.
A chyba, że kupimy...
Aha, mowy nie ma. Broka? Nie.
Chyba, że kupimy
Gemy? Broń Boże, nie mam możliwości takiej.
600 zł.
Tak, za 600 zł 2000 gemów. Nie ma takiej możliwości. Ale to jest koks, nie? Super postać, super skin.
Dobra.
Co?
To by było...
Chyba na tyle.
Nie wiem, czy to jest za krótki, czy za długi mecz.
Odpal jeszcze raz jeden meczek szybki. Pozbieraj. Jedziesz grubo.
A zadymę mogliśmy odpalić.
Teraz Bartek zrobi co innego.
Co?
Teraz Bartek zrobi szybką wygraną. Po prostu skupia się i pokonuje wszystkich ludzi bez zabawy, bez zbędnego gadania.
Patrzcie, jaki jestem tryhardem. Tryhard, tryhard.
Idziesz na lewo, bierzesz skrzynki, robisz siebie koksa i łapiesz wszystkich. Co ty robisz teraz? Miałeś to szybko zrobić, a nie się bawić. Tam ci zaraz ten Barley zabierze skrzyneczkę. Idź mi to szybko pozbieraj. Aj, Rosa leci, leci teraz to. Kolcik. Lecisz, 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 lecisz. Dawaj szybko, ich tam zostało 5. Rose, dawaj, dodatkowe nam dwa wypadną. Nie ma coś miękkiej gry. Dodatkowe 2, jedziesz Bartek, zostało 3. Osoba powstała masz 3, lecisz tam ich. O, leci tutaj, o. Dawaj tam, dawaj, grubo ich, grubo, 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 grubo. Dawaj, wal, nie czekaj na zabawę. Bo się bawisz, dawaj ich, jedź tam ciuchcią, wjeżdżaj w nich. Jeszcze, a piękny wjazd, proszę państwa, Bartek tutaj zasuwa. A i się cofnął, nie wiadomo po co, ale zrobił to. Jest tam w krzakach skitrany. Czeka na ciebie.
No, miałeś tylko szybko załatwić, a nie się bawić. No właśnie, i się udało. Po raz trzeci kolejne pucharki wpadły do nas.
<laughs> No bo gramy na botach.
W jakich botach?
To są bot.
30 wpadło, kolejna wygrana, kolejne punkty, kolejne mecze, 30, prawie 4000 pucharków, proszę Państwa.
Co to robi?
To przyda się potem na kolejną postać, abyś nie miał dodatkowo już jej odblokowanej, to może zamienić to ewentualnie na tę kaskę. Więc proszę Państwa, no nic. Nowy Chuck, nowa zabawa, nowe możliwości, nowy zadymiarz. Mam nadzieję, że się świetnie bawiliście i Bartek tutaj testował i
Widzimy się w kolejnym odcinku.
oczywiście heja.